Nowy szef niszczy wszystko dla wszystkich. Pracowałem dla firmy technologicznej przez prawie siedem lat. Była to moja pierwsza praca po studiach. Świetna firma, ogromny rozwój, świetne benefity i co najważniejsze niesamowity szef. Szef był bardzo pomocny i responsywny, zawsze wspierał zespół, robił wszystko, co w jego mocy, aby nie mikrozarządzać, nie dbał o to, jak długo praca jest wykonywana, na granicy zmuszał ludzi do korzystania z urlopu, mamy nieograniczony i średnio trzydzieści do czterdziestu dni wolnych rocznie, i wierzył w dawanie dobrym pracownikom dużych podwyżek i awansów. W ciągu ostatnich trzech lat dostałem dziewięć procent, trzynaście procent, awans i siedem procent podwyżki. Pracowaliśmy zdalnie przez COVID i poprosiłem o zmianę umowy na w pełni zdalną, abym mógł opuścić miasto Hall, w którym znajdowało się biuro, i wrócić do mojego rodzinnego miasta. Szef zatwierdził zmianę, a kiedy H R próbował dokonać korekty C O L do mojej pensji, szef powiedział im, że nie, ponieważ będę wykonywać tę samą pracę w nowej lokalizacji. Szef był tak dobry, że w naszym szesnastoosobowym zespole najniższy staż pracy wynosił trzy i pięć dziesiątych roku. Przez lata oferowano mi kilka innych miejsc pracy z podwyżkami, ale nigdy nie mogłem się zmusić do odejścia. Ja i jeszcze jedna osoba z mojego zespołu specjalizowaliśmy się w pracy nad bardzo złożonymi i zaangażowanymi projektami. Różniły się one znacznie od codziennej pracy zespołu. Zajmowaliśmy się złożonymi projektami przez ponad cztery lata i byliśmy bazą wiedzy dla firmy w tym obszarze. Szef pozostawił ten obszar całkowicie nam do zarządzania. W miarę wzrostu wolumenu dodaliśmy i przeszkoliliśmy jeszcze dwie osoby do naszego małego podzespołu, aby pomóc. Żaden z tych projektów nie trafił do klientów bez udziału jednego z nas. Czwarte projekty były bardzo skomplikowane, utrata od stu tysięcy do milionów dolarów w przypadku popełnienia błędu, a ponieważ była to zdecydowanie najszybciej rozwijająca się część działalności, byliśmy bardzo zajęci. Teraz, około dwa lata temu, szef szefa awansuje ze stanowiska wiceprezesa na stanowisko S V P i zatrudnia nowego wiceprezesa. Ten nowy wiceprezes przychodzi i bardzo szybko próbuje wiele zmienić. Stara się, aby wszystko było możliwe do śledzenia. Nawet tam, gdzie naprawdę nie ma to sensu. Na przykład śledzenie liczby projektów, które każda osoba w moim zespole wykonała każdego miesiąca. Liczony jako jeden, nawet jeśli był bardzo złożony i trwał dwa tygodnie lub jeśli był bardzo prosty i trwał godzinę. Chciał, aby każdy projekt był realizowany szybciej, nawet jeśli nie był gotowy przez tydzień, mieliśmy go zrealizować w mniej niż trzy dni. Próbował zmusić mojego szefa do przydzielania pracy zespołowi, a nie do tego, byśmy wszyscy odbierali ją z centralnej kolejki. E C T E C T.
Szef naciskał tak bardzo, jak to możliwe, ale nowy wiceprezes nieustannie go ignorował, ponieważ bezużyteczne wskaźniki, według których wiceprezes chciał nas śledzić, nie spełniały jego super nierealistycznych oczekiwań. Pomimo tego, że zespół mojego szefa był najbardziej doświadczony i wydajny w firmie oraz wykonywał znacznie większą ilość i bardziej złożoną pracę niż jakikolwiek inny zespół. Około dziewięć miesięcy temu szef miał dość ciągłego bycia olewanym przez wiceprezesa, podjął nową pracę i odszedł. Szef pracował w firmie od trzynastu lat i był jednym z pierwszych stu pracowników, cały mój zespół był zdruzgotany. Wszyscy natychmiast zaczęliśmy lobbować, aby osoba z najdłuższym stażem w naszym zespole awansowała na to stanowisko, ponieważ miałaby taką samą filozofię jak szef, który właśnie odszedł. Wiceprezes przeprowadził rozmowy kwalifikacyjne z osobami z najdłuższym stażem i kilkoma kandydatami z zewnątrz. I wybiera kogoś z poprzedniej firmy. Teraz ta pani będzie nazywana Bitch Boss z oczywistych powodów. Przyszła i całkowicie zniszczyła zespół od góry do dołu. Zmieniła procesy, które były doskonalone od lat, nie słuchała ani nie przejmowała się tym, co inni mieli do powiedzenia. Zaczęła ekstremalnie mikrozarządzać. Morale zespołu spadło jak skała. Nie minął miesiąc, a wydajność zespołu spadła z powodu wszystkich jej zmian. Zespół z najlepszego w firmie stał się najgorszy. Bitch Boss zajęło około dwa miesiące, aby dostać się do mojego mniejszego podzespołu i spróbować przerobić nasze procesy. Bitch Boss zaczęła mikrozarządzać projektami, nie mając pojęcia, co robi, i powodować wszelkiego rodzaju problemy i opóźnienia. Zaczęła nam wytykać, że nasze wskaźniki są najgorsze w zespole. Pomimo tego, że pracowaliśmy nad bardzo złożonymi projektami, które trwały średnio dziesięć sto razy dłużej niż większość pracy wykonywanej przez resztę zespołu. Bitch Boss powiedziała nam, że jeśli nie spełnimy oczekiwanych wskaźników, zostaniemy przeniesieni na P I P. Postanowiliśmy się więc podporządkować i skoncentrowaliśmy wszystkie nasze wysiłki na prostych projektach, aby spełnić metrykę X liczba projektów ukończonych miesięcznie na osobę, pozostawiając złożone projekty w kolejce. Spowodowało to chaos, ponieważ mój mały podzespół nagle przestał zajmować się złożonymi projektami i skupił się na ukończeniu prostych projektów, aby podnieść nasze wskaźniki. Bardzo szybko zespół sprzedaży wpadł w szał, ponieważ transakcje zostały opóźnione, a ich ogromne prowizje ze złożonych projektów zostały zagrożone. Kiedy przyszli do nas, aby zapytać, kiedy zamierzamy ukończyć złożone projekty, wszyscy odpowiedzieliśmy w ten sam sposób. Bitch Boss powiedziała nam, że musimy skupić wszystkie nasze wysiłki na spełnieniu metryki X, więc będziemy robić tylko to. Niestety oznacza to, że nie możemy już realizować złożonych projektów. Prosimy o kontakt z Bitch Boss w celu uzyskania pomocy w ich ukończeniu. Nie spotkało się to z aprobatą ani jej, ani wiceprezesa, który również zaczął otrzymywać skargi.
Zwołali spotkanie i powiedzieli nam, że musimy wrócić do realizacji złożonych projektów. Odmówiliśmy, ponieważ uniemożliwiło to spełnienie wskaźników, które stworzyli do pomiaru naszej wydajności. Odmówili porzucenia wskaźników, ale nadal nalegali, abyśmy pracowali nad złożonymi projektami, ponieważ tylko my mieliśmy wiedzę. Wciąż odmawialiśmy. Doprowadziło to do wielu skarg ze strony działu sprzedaży, dopóki nie zaangażował się S V P. S V P był tym, który stworzył złożony podzespół i stanął po naszej stronie przeciwko V P i Bitch Boss. Powiedział, że nie będziemy mierzeni przez metryki i możemy wrócić do zarządzania złożonymi sprawami bez obawy, że zostaniemy objęci P I P. Tak też zrobiliśmy. W tym momencie pozostałe trzy osoby z podzespołu zobaczyły napis na ścianie i wszystkie aktywnie aplikowały i próbowały odejść jak najszybciej. Wszystkie te osoby nadal pracowały w biurze w obszarze Hall. Bitch Boss zmieniła zespół z jednych do dwóch dni w tygodniu w zależności od potrzeb na obowiązkowe trzy dni w biurze, na co pozwalała jej polityka firmy. Dostali więc o wiele więcej jej B S niż ja zdalnie. Nie aplikowałem, ponieważ byłem rozproszony, mój stary szef zatwierdził dwa tygodnie urlopu na mój ślub, miesiąc miodowy, zanim odszedł. Miało to miejsce około trzech miesięcy po rozpoczęciu pracy przez Sukę. I około miesiąc po całej aferze z P I P. Suka szefowa była wściekła na to, jak pokazaliśmy ją przed S V P i robiła wszystko, co w jej mocy, aby uprzykrzyć nam życie. W tym miesiącu inny super doświadczony facet i mój najlepszy przyjaciel z podzespołu dostał nową pracę i odszedł, bez wypowiedzenia, a jeden z pozostałych facetów z podzespołu złożył wypowiedzenie i został mu tylko tydzień. Już i tak byliśmy zawaleni robotą po fiasku z P I P, więc utrata połowy podzespołu tylko to pogorszyła. Dodatkowo, przy tak niskim morale, nie zawracaliśmy sobie już głowy dodatkowym wysiłkiem. W rzeczywistości cały zespół był znacznie opóźniony, ponieważ sześć z szesnastu osób odeszło lub było w okresie wypowiedzenia. Więc Bitch Boss zdecydowała, że anuluje mój już zatwierdzony urlop ślubny ze względu na to, jak bardzo zespół był w tyle. Powiedziała mi to przez Zoom. Powiedziałem jej, że nie ma szans, abym stracił swój ślub i miesiąc miodowy z powodu pracy i biorę pełny urlop, a od niej zależy, czy chcę stracić kolejną osobę z podzespołu na dwa tygodnie, czy na stałe. Kłóciła się, krzyczała i groziła, dopóki nie opuściłem rozmowy telefonicznej. Następnie wysłała mi e-mail z oficjalnym powiadomieniem, że mój urlop został odwołany i jeśli się nie pojawię, zostanie to uznane za porzucenie pracy. Nazwałem jej blef i odpowiedziałem C S I N G V P i S V P i kilku innych wiceprezesów sprzedaży, z którymi regularnie pracowałem, wyjaśniając sytuację. To mój ślubny miesiąc miodowy i że doceniam tę okazję, ale odchodzę natychmiast bez uprzedzenia z powodu braku szacunku ze strony Bitch Boss. Niemal natychmiast otrzymałem wiadomości od S V P i kilku wiceprezesów do spraw sprzedaży z prośbą, abym nie odchodził.
Sam łańcuch e-maili wybuchł skargami na to, jak mój zespół był źle zarządzany przez Bitch Boss i jak teraz bardziej złożone transakcje zostaną utracone, ponieważ w ogóle mnie tam nie będzie, aby nad nimi pracować i tak dalej. S V P w końcu to zamknął, ale to była zabawna lektura. Przez resztę dnia nie odpowiadałem na wiadomości na Slacku ani nie wykonywałem żadnej pracy. Po prostu wyłączyłem wszystko, poszedłem do baru i dobrze się bawiłem. Następnego dnia obudziłem się późnym rankiem i byłem bardzo na kacu, a na moim telefonie było kilka wiadomości głosowych od S V P z prośbą, abym do niego zadzwonił. Oddzwoniłem wczesnym popołudniem i porozmawiałem z S V P. Był bardzo wyrozumiały, poprosił mnie, żebym wrócił. Wysłuchał wszystkich moich skarg i ostatecznie złożył ofertę. Zasadniczo, jeśli wrócę i przepracuję resztę tygodnia i spróbuję przeszkolić kilku członków zespołu do pracy nad złożonymi sprawami, aby pokryć koszty podczas mojej nieobecności, da mi trzy tysiące dolarów amerykańskich premii ślubnej, dostanę pełne P T O, a kiedy wrócę, Bitch Boss zostawi mnie w spokoju i pozwoli mi zarządzać złożonymi sprawami i wybierze jeszcze dwie osoby do stałego szkolenia z powrotem do podzespołu, aby uzupełnić to, co straciliśmy. Zgodziłem się, wesela są cholernie drogie. Próbowałem więc przeszkolić ludzi, aby mnie zastąpili, zadanie niewykonalne, a następnie wyjechałem na urlop. Miałem wspaniałe wesele i miesiąc miodowy. Wiceprezes dzwonił do mnie kilka razy, gdy czwarty facet z mojego podzespołu odszedł bez uprzedzenia około jednego i pięciu dziesiątych tygodnia, ale zignorowałem go i nie odpowiedziałem. Wróciłem odświeżony i gotowy na gówno, które wiem, że mnie czeka. To był chaos. Wszyscy sprzedawcy ociągali się i wysyłali mi e-maile o wszystkich skomplikowanych rzeczach, które musieli zrobić dwa tygodnie temu. Ludzie, których szybko przeszkoliłem przed wyjazdem, nie byli w stanie zrobić prawie nic. Cały zespół miał ogromne zaległości, ponieważ w tym momencie nie było już połowy z pierwotnego szesnastoosobowego zespołu. Wyłączyłem Slack i wysłałem e-maile bezpośrednio do wiceprezesów do spraw sprzedaży, prosząc ich o przekazanie mi priorytetowej listy wszystkich złożonych transakcji, które musieli wykonać. Dostałem listę i zacząłem nad nią pracować w normalnych godzinach pracy, nic więcej. Bitch Boss nigdy nie próbowała ze mną rozmawiać ani się wtrącać. Wiceprezes zrobił to kilka razy. W pewnym momencie próbował zmusić mnie do pracy w weekendy, abym nadrobił zaległości, odmówiłem. Trwało to około miesiąca. Bitch Boss nigdy nie wspomniała o szkoleniu ludzi, którzy mieli zastąpić mój podzespół, a ja nigdy tego nie poruszyłem. Zleciła jednak większemu zespołowi wypróbowanie niektórych mniejszych, złożonych projektów, aby pomóc im się z nich wydostać. Zatrudnili też kilka nowych osób do większego zespołu. Normalny cztery do sześciomiesięczny proces szkoleniowy opracowany przez mojego starego szefa został zignorowany, a nowi pracownicy zostali po prostu rzuceni na głęboką wodę. W rezultacie nowi pracownicy popełniali błędy, które kosztowały firmę mnóstwo pieniędzy.
To doprowadziło nas do czasu corocznych premii i podwyżek. Zacząłem gorączkowo szukać pracy, gdy tylko wróciłem z miesiąca miodowego. Odbyłem kilka rozmów kwalifikacyjnych, byłem na późniejszych etapach, ale nie otrzymałem jeszcze żadnej oferty. Bitch Boss zaprosiła mnie na spotkanie w sprawie mojej premii podwyżki. Zdecydowała, że świetnym pomysłem będzie dać mi osiemdziesiąt procent mojej oczekiwanej premii, najniższej możliwej, i zero procent podwyżki. Uzasadniła to kilkoma bzdurami, że nie jestem graczem zespołowym, mam złą metrykę, obwinia mnie za błędy popełnione przez nowych pracowników i tak dalej. W tym momencie nie kłóciłem się ani nie przejmowałem. W tym momencie naprawdę cicho zrezygnowałem. Zmniejszyłem swoją dzienną wydajność poniżej połowy, robiłem tylko gołe, gołe minimum i czekałem na premię, która miała przyjść wraz z moją następną wypłatą dwa tygodnie później. W tym momencie zespół sprzedaży zaczął się wkurzać, ponieważ skomplikowane rzeczy w zasadzie nie były wykonywane. Prawie nadrobiłem zaległości przed podwyżką premią, ale kiedy ledwo pracowałem, wszystko znów było w tyle. Bitch Boss wyczuła słabość i pojawiła się na jednej z rozmów ze sprzedażą. W tym momencie projekt był opóźniony o około jeden i pięć dziesiątych tygodnia. Zaczęła mnie obgadywać przy wszystkich, mówiąc, że jestem leniwy i nie wykonuję swojej pracy. Pozwoliłem jej na to, a potem powiedziałem, jeśli dasz mi najniższą możliwą premię i zero procent podwyżki, otrzymasz zero procent wysiłku w zamian. Możesz dokończyć ten projekt, skoro jestem tak okropny w swojej pracy, i zakończyłem rozmowę. Jeszcze kilka razy próbowała mnie zwyzywać za brak pracy, a ja odpowiadałem jej tym samym. Odmówiłem dołączenia do jej rozmów na Zoomie lub odpowiadania jej na Slacku. I po prostu odpowiadałem z zera procent wysiłku w każdym e-mailu. To ją rozwścieczyło. Wciąż nie dostałem kolejnej oferty pracy, ale byłem przekonany, że wkrótce ją otrzymam. Kiedy więc wiceprezes umówił się ze mną na rozmowę, dołączyłem do niej. Starał się być miły i pytał o problemy, udając, że jest po mojej stronie. Powiedziałem mu, że za zero procent podwyżki daje zero procent wysiłku, a on udawał, że nie ma pojęcia, jak dostałem tę podwyżkę, premię, musi zatwierdzić kwoty premii, podwyżek. Zwróciłem mu uwagę na jego B S i powiedziałem, że dostaje to, za co płaci. Następnie zagroził, że mnie zwolni, jeśli nie wrócę do starego poziomu wydajności i powiedział, że ludzie, których szkoliłem w złożonych projektach, mogą wkrótce przejąć moje obowiązki, więc nie jestem tak potrzebny, jak myślałem. Roześmiałem się i zapytałem, o czym on mówi, przecież nikogo nie szkoliłem. Zamilkł i wyciszył się.
Najwyraźniej wysyłał wiadomość do Bitch Boss, pytając o szkolenie. Kilka minut później wyciszył się i zmienił całe swoje nastawienie. Zgodził się, że to okropne ze strony Bitch Boss, że tak postąpiła z moją premią, podwyżką i zapytał, co może zrobić, aby to naprawić. W tym momencie nie obchodziło mnie to i wiedziałem, że potrzebuje mnie bardziej niż ja jego, więc powiedziałem mu, że potrzebuję dwudziestu pięciu procent podwyżki i sto pięćdziesiąt procent premii z tej nowej pensji albo natychmiast odchodzę. Próbował powiedzieć, że to niedorzeczne i nigdy nie może się wydarzyć i tak dalej i tak dalej. Więc blefowałem i powiedziałem mu, że mam już inną ofertę pracy i i tak odchodzę. Poprosił mnie, abym poczekał, a on przyprowadzi S V P na rozmowę. S V P próbował zbić moje żądanie. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że to nie jest tego warte. Odrzuciłem znacznie niższą ofertę, podziękowałem S V P za wszystko, co dla mnie zrobił i powiedziałem, że natychmiast odchodzę. Wiceprezes próbował powiedzieć, że nigdy nie dostanę dobrych referencji, jeśli nie przepracuję przynajmniej okresu wypowiedzenia. Powiedziałem mu tylko, że mój były szef dałby mi świetną rekomendację mojego czasu tutaj, więc nie obchodzi mnie to i wylogowałem się. S V P próbował nakłonić mnie do powrotu kilka razy w ciągu następnego tygodnia, ale odmówiłem. Kilka tygodni później dostałem ofertę pracy i ją przyjąłem. Pracuję w nowej firmie od jakiegoś czasu i jest dość gówniana. Lepiej niż w starej firmie, ale nie zbliża się do tego, co miałem wcześniej z moim starym szefem. Chociaż stary szef skontaktował się ze mną i powiedział, że za miesiąc lub dwa może otworzyć się stanowisko w jego nowej firmie, o które powinienem się ubiegać. Czekam więc z niecierpliwością. Słyszałem od ludzi, którzy nadal są w moim starym zespole, że to kompletna katastrofa w mojej starej pracy. Tracą miliony, ponieważ nie mają bazy wiedzy, aby poprawnie realizować złożone projekty. Skontaktowali się z innym doświadczonym pracownikiem z podzespołu i zaoferowali mu ogromną podwyżkę, aby wrócił po moim odejściu. Odmówił. Wszyscy pozostali w moim starym zespole próbują odejść jak najszybciej, a wszystko, nawet proste rzeczy, jest opóźnione o kilka tygodni. Najwyraźniej Bitch Boss została wrzucona pod autobus przez wiceprezesa i wkrótce zostanie zwolniona.